Dla milionów ludzi na całym świecie lalki są tylko zabawkami, które przypominają im dzieciństwo. Ale są też miliony, dla których lalki są przerażające. Film opublikowany na TikToku przez użytkowniczkę Ruby Locks prezentuje coś, co na pierwszy rzut oka wydaje się być normalną lalką, która utknęła w kącie. Jednak gdy kobieta pokazuje plecy lalki, zdajemy sobie sprawę, że jest coś z nią nie tak. Jak możemy zauważyć, lalka ta porusza się sama bez baterii w środku, więc nasuwa się pytanie, jak ta lalka może wykonywać samoczynnie jakieś ruchy bez baterii w jej wnętrzu? Czy jest to możliwe, że lalka jest nawiedzona przez ducha, czy to po prostu jakaś dziwna awaria? Użytkowniczka TikToka U M Saimgues przesłała na swoje konto film trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, w którym próbuje sprankować swoją siostrę, ale to, co dzieje się później, jest nieco przerażające. Dziewczynka skrada się do siostry, aby ją przestraszyć, jednak kilka chwil później zwykły prank zamienia się w coś strasznego.
What are you doing? <laughs> Got you, me. Got you. Go, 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 go.
Gdy obie wychodzą z pokoju, możemy zobaczyć coś, co wygląda jak wysoka, cienista postać stojąca na korytarzu. Kilka sekund później siostry przechodzą do innego pokoju, gdzie rejestrują to.
Hey, Charlie. <gasps> Oh my God, Danny, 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 Danny. What, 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 what?
Słyszą dziwne odgłosy pukania, zanim jedna z sióstr odwraca się i zauważa coś, co wygląda na przerażającą postać cienia. Kobiety biegną sprawdzić, co to było, jednak nic nie znajdują. Jak myślisz, czy ich dom jest nawiedzony, czy może da... Przedostatnie nagranie na dziś zostało opublikowane na subreddicie High Strangeness i zostało nakręcone w Szwajcarii, w gminie Kandersteg. Nagranie wydaje się pokazywać dziwną aktywność widoczną na niebie.
Yeah, yeah.
Holy shit.
Look! Look at that! We're trying to figure out what it is.
Yeah, I have no clue.
Wygląda to jak latający w powietrzu człowiek. Ta sama osoba przesłała kilka takich filmów i pokazują one te same zjawisko, tylko z różnych perspektyw, pod różnymi kątami i o różnych porach dnia. Niestety film został opublikowany kilka dni temu i nie ma zbyt wielu teorii spiskowych lub racjonalnych wytłumaczeń. Co dokładnie się tu wydarzyło? Ostatnie nagranie na dziś pochodzi z kanału Exploration Unknown. Tym razem grupa łowców duchów bada nawiedzony dom na tak zwanych siedmiu wyspach. Przez pierwsze kilka minut załoga wędruje po każdym pokoju, aby dobrze zbadać otoczenie. Następnie mężczyźni się rozdzielają i jeden z nich rejestruje coś ciekawego.
All right, guys, we've got the K two meter over here in this window. We're getting things set up. All right. And then in here, we got Josh on the porch.
Jakieś osiem minut później, kiedy nadal kręcą się w tym samym pomieszczeniu, kamerzysta nagrywa coś, co wygląda przerażająco i nawet tego nie zauważa.
It sounded like my breath.
Really?
Yeah.
Wow.
Well, thank you for talking to us, Ava.
Przez resztę filmu grupa bada resztę domu, ale nie mogą znaleźć niczego interesującego. Jak myślisz, czy ta posiadłość jest rzeczywiście nawiedzona, czy jest to tylko dobrze przygotowana mistyfikacja?